Cześć, ja nazywam się Sebastian Kotras, to jest kanał Gentleman Film Studio. Dzisiaj porozmawiamy sobie o lampie Jinbey EF260. Zapraszam serdecznie. A co gdybym Ci powiedział, jako początkującemu fotografowi albo filmowcowi, że jest pewna lampa, która ma mocowanie Bowens, możliwość zasilania z dwóch akumulatorów typu NPF, jest lekka, dobrze świeci i kosztuje tylko 749 zł? Tak, coś takiego istnieje. Pokażę Wam dzisiaj troszkę mój nowy nabytek, lampę JINBEY EF260. Zapraszam serdecznie. Cześć, witajcie. Chwila na autopromocję. Chciałbym Wam przedstawić moją nową stronę internetową, na której możecie zobaczyć całe moje portfolio, zarówno fotograficzne, jak i filmowe, a i także możecie zarezerwować już sesję. Nawet jeżeli Wam się pragnie, to nawet za pół godziny. Zbieram się i jestem gotowy do Waszej dyspozycji. Także wchodźcie w ten link tutaj wyświetlony na ekranie, ewentualnie macie link też w opisie, żeby się nigdzie nie zapodział. Dziękuję Wam bardzo. Wracamy do oglądania tego ciekawego testu. Cześć. Ogólnie tak. Z Jinbeya korzystam obecnie jako z drugiej swojej lampy, ogólnie w życiu. Pierwszą lampę Jinbeya testowałem i do tej pory używam, nie tylko testowałem. To jest błysk, ale nie będę Wam dzisiaj o tym mówił. Ale to też nie jest moja aż tak długa historia z tą marką i też dopiero się tego uczę, to trzeba przyznać. Zaskoczyło mnie to, jak za naprawdę niskie pieniądze jest w stanie dostać się naprawdę fajną lampę. Lampę, która formalnie można ją zasilać po zasilaczu, ale również z dwóch baterii NPF, co wydaje się takim chwytem marketingowym, w jakimś stopniu pewnie jest, ale sam fakt tego, że te bateryjki są małe, są wkładane praktycznie w lampę, zdejmujesz taką pokrywkę, która swoją drogą bardzo ciężko schodzi, można je włożyć i spokojnie iść na jakiś plan, bardziej powiedziałbym raczej w warunkach kontrolowanych oświetlenia niż jakaś taka ciemność. Może być ciężko, przynajmniej jaka główna lampa. Ewentualnie chyba, że chcecie doświetlić sobie coś, to może służyć jako zajebista latarka, to też fakt. Ta lampa ma też mocowanie z serii Bowens, więc można mocować tam wszystkie akcesoria z właśnie tym mocowaniem, co jest bardzo fajne, dlatego że rozszerza nam się tutaj wachlarz możliwości, że tak to powiem. Możesz zamocować sobie softboxa, jakiś modyfikator, czaszę z wrotami, cokolwiek, jakby ta jest dosyć duża do tego droga. Dodatkowo lampa waży naprawdę mało, bo aż tyle.
Więc formalnie wydaje mi się, że jest to naprawdę fajny zawodnik, dosyć lekki. W zestawie dostajecie też czaszę podstawową. Tu oczywiście można zamontować też inne czasze z serii Bowens, na przykład taką, którą ja mam. Do tego macie możliwość zamocowania wrot. W tym wszystkim możecie zamocować różne żelki, różne modyfikatory typu taki grid, jakby cokolwiek, co właściwie Wam się tam zamarzy. Oczywiście z umiarem, <laughs> żeby nie było. Możecie kontrolować na tej lampie też procentowo moc tego świecenia, tej cudownej jakże lampy, od 0 do 100%, tak jakby ktoś tam miał wątpliwości. Temperatura tej lampy to 5500 kelwinów. Gdzieś też odstaje. Tutaj Wam pokażę, jak to wygląda na checkerze obecnie, jak chodzi o tą lampę. Niestety nie mam miernika, więc nie, <laughs> chciałbym Wam bardzo pokazać realnie, jak to wychodzi, a niestety nie mogę. Tutaj macie troszkę danych technicznych, jak chodzi o różne wskaźniki CRI i takie sprawy. <laughs> Z takich cech, powiedzmy, mniej zachęcających nas do kupna, to na pewno plastik. Plastik. Ta lampa to można ją określić słowem plastik po prostu, no ale jednak płacimy za tą lampę 749 zł, więc no nie ma co ukrywać, ogólnie w dzisiejszych czasach coraz więcej produktów, szczególnie z tych niższych bądź średnich półek cenowych, no jednak no tu przeważa głównie plastik i może to troszkę przerażać, aczkolwiek uważam, że da się to przeżyć, bo naprawdę w tej cenie jest to świetna lampa. Nie jest najcichsza, no nie ma co ukrywać, nie jest to jakiś silence, nie jest to jakiś potwór, naprawdę, no teraz macie ją włączoną właśnie i nagrywam ten odcinek, więc możecie sobie posłuchać też, jak to brzmi w tle. No, proszę bardzo. Ale też nie jest najgłośniejsza. Szczerze mówiąc, jakby nie ma tragedii. Mogłaby być cichsza, no ale w dalszym ciągu płacimy naprawdę śmieszne pieniądze za taką lampę. W porównaniu do innych marek, czyli na przykład porównałbym bezpośrednio do Aputure 60D, no to widać jakąś różnicę. Może nie aż tak dużą, tylko że Aputure gdzieś tam idzie w tą stronę jednak profesjonalistów, o tak bym to określił, a Jinbei jeszcze się trzyma w tej półce, przynajmniej jak chodzi o tą lampę, trzyma się jednak w tej amatorskiej półce. Ogólnie gdzie ta lampa się sprawdzi, tak, albo niekoniecznie sprawdzi. Na pewno w studiu, w stricte kontrolowanych środowiskach oświetleniowych, czyli studio się do nich formalnie zalicza, <laughs> nawet bardzo.
Na planach filmowych, tylko powiedziałbym, że raczej jako jakaś pomoc, <laughs> a nie jako główne światło, dlatego że no jednak, bo wątpię, żeby coś z tego <laughs> sensownego wyszło. Ogólnie tak słowem podsumowania już. Jak na tą cenę polecam każdemu początkującemu fotografowi i filmowcowi. Może zasilić waszą szafę ze sprzętem jako takie dodatkowe, fajne oświetlenie. Fajny pomocnik na planach właśnie, na jakichś sesjach, to jest ok. Na pewno nie sugerowałbym się tym, żeby było to jakaś naprawdę główna lampa do oświetlenia waszych planów, bo może być z tym problem i może też jest to wykonalne. To nie jest tak, że to nie jest wykonalne, bo jakoś daje radę teraz. No ale widzicie, że jednak ma swoje problemy i faktycznie może być z tym większy problem, jak będziecie chcieli coś poważnego z klientem robić. Czy jako początkujący, czy jako gdzieś tam średnio zaawansowani. I dziękuję Wam, że dotrwaliście do tego momentu. Widzimy się niedługo. Proszę Was jeszcze tylko o zasubskrybowanie tego kanału, żeby nic Was nie ominęło. I jeżeli chcecie, możecie dać lajka, skomentować, o coś mnie zapytać, jak chodzi o kwestie filmowo-fotograficzne. Dobra, uciekam. Cześć!
Bez kitu. Jak